Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam na zatrzymanie nad Słowem na piętnasty dzień kwietnia. Kościół proponuje nam fragment Ewangelii Marka, szesnasty rozdział, wersety od dziewiątego do piętnastego. Po swym zmartwychwstaniu wczesnym rankiem w pierwszy dzień tygodnia Jezus ukazał się najpierw Marii Magdalenie, z której przedtem wyrzucił siedem złych duchów. Ona poszła i oznajmiła to jego towarzyszom pogrążonym w smutku i płaczącym. Ci jednak słysząc, że żyje i że ona go widziała, nie dali temu wiary. Potem ukazał się w innej postaci dwom spośród nich na drodze, gdy szli do wsi. Oni powrócili i obwieścili pozostałym, lecz im też nie uwierzyli. W końcu ukazał się samym jedenastu, gdy siedzieli za stołem, i wyrzucał im brak wiary oraz upór, że nie wierzyli tym, którzy widzieli go zmartwychwstałego. I rzekł do nich: idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Moi drodzy, ewangelista Marek w taki sposób bardzo, e, jak to powiedzieć, zwięzły, w bardzo zwięzły sposób opisuje nam spotkania zmartwychwstałego Jezusa ze swoimi uczniami. E, bardzo konkretnie mówi o tym, że ukazał się niewiastom, ukazał się uczniom w drodze do wsi zwanej Emaus, ukazał się także jedenastu. Jezus żyje i daje temu dowody, ale też bardzo konkretnie mówi do swoich uczniów: idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Jezus chce, aby Jego uczniowie byli świadkami zmartwychwstania. On chce, aby Jego uczniowie głosili innym Ewangelię, a więc dobrą nowinę o Bogu, który nas kocha i który pragnie naszego szczęścia i naszego zbawienia. To wezwanie jest skierowane nie tylko do uczniów sprzed dwóch tysięcy lat, ale także do uczniów dwudziestego pierwszego wieku. Wszyscy jesteśmy wezwani do tego, by nieść współczesnemu światu dobrą nowinę. Wszyscy jesteśmy wezwani do tego, by ewangelizować. Wszyscy jesteśmy do tego wezwani, aby być świadkami Jezusa. A więc, jak widzimy, mamy misję. Żyjący Jezus chce, abyśmy głosili tę prawdę o tym, że On umarł, ale także zmartwychwstał i że żyje i jest pośród nas. To jest konkretne zadanie i konkretny przywilej, który mamy także my.
Chciejmy więc poczuć się do tego zaproszeni. Chciejmy walczyć o to, aby jakieś lenistwo czy przeszkody wewnętrzne czy zewnętrzne nas nie zniechęciły. Idźmy i głośmy Ewangelię, tak jak potrafimy, tam gdzie jesteśmy, tam gdzie jest ta nasza codzienność, nasze rodziny, nasze zakłady pracy, miejsca, w których się obracamy, to są te miejsca, gdzie można głosić Ewangelię, gdzie można i trzeba głosić Ewangelię. Ja często o tym mówię. Mnie, księdza, posłuchają ci, którzy przyjdą do kościoła. Mnie posłuchacie wy, którzy odtworzycie sobie to zatrzymanie nad Słowem. A wy możecie dotrzeć do tych ludzi, którzy nie przyjdą do kościoła i którzy nigdy nie odpalą na YouTubie zatrzymania nad Słowem. Więc naprawdę mamy co robić i czujmy się do tego zaproszeni. Pomódlmy się wspólnie. Panie, ja dziękuję Ci za to, że żyjesz i że jesteś pośród nas. Dziękuję Ci za to, że zapraszasz nas do tego, byśmy byli Twoimi świadkami i głosicielami Twojej Ewangelii. Chcemy, Jezu, doczynić. Chcemy być Ci wierni. Chcemy iść i głosić Ewangelię, tak jak Ty sam nas o to prosiłeś. Posyłaj nam swojego Ducha, niech On nas oświeca i prowadzi. Niech dodaje nam odwagi i mocy, abyśmy byli dobrymi Twoimi uczniami i prawdziwymi świadkami Twojej obecności. Amen. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Dziękuję za to wspólne zatrzymanie i błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.